Witajcie w rozkładzie miesięcznym. Polecam sprawdzić przekaz dla znaków pomocniczych, czyli dla ascendentu, dla znaku wedyjskiego, a rzadziej dla księżycowego. Darmowy kalkulator znajduje się w opisie filmu. Warto także wziąć pod uwagę zjawisko odczytu odwrotnego i zachować zdrowy dystans, a w razie wątpliwości dopytać. Z niektórymi może nie zgodzić się wcale. Raz jeszcze dziękuję za rosnące ilości napiwków, niezmiennie dzięki temu nażeram się jak świnia. Prawdę mówiąc, to jestem już zwyczajnie gruby. Zainteresowanych tarotem oraz nową formułą magicznego wsparcia oczywiście zapraszam do kontaktu, a tymczasem przechodzimy do kart. W podstawie talii dwójka monet. Oto może nie losy się ważą, ale decyzja istotna i perspektywa na przyszłość dotycząca pracy, powołania lub sposobu na pokonanie tymczasowych finansowych restrykcji. Miałem dylemat, co dokładnie te dwie monety oznaczają, ale chyba wy coś chcecie zrobić, ale albo w to nie wierzycie, albo traktujecie to tylko jako dodatek, na przykład hobby, lub macie ambitny plan na biznes i wyjście z zadłużeń, względnie na rozwój po prostu, bo wy to się zawsze uczycie, a jednak to się nie dzieje. No i pytanie dlaczego? Czy byłoby to dobre, gdybym zapytał kolektyw, z jakiego powodu nie robi tego, co intuicja mu wskazuje, albo tego, co ewentualnie chciałby, ale znajduje mnóstwo różnych kontrargumentów lub zwyczajnie jest opieszały i się ociąga. Nie żeby wszyscy mieli ten sam problem. Dwójka monet to jest długie ważenie decyzji o dowolnym charakterze. Może być miłość, może być zdrowie, no ale praca jest teraz na warsztacie u większości z nas i nie tylko to się odbija na mapie nieba, no ale chyba widzimy, jak wygląda sprawa. No dajcie litości. dziesięć złotych za masło.
Zaczynam z tego powoli rezygnować. Ja też mam ascendent w bliźniętach. Cholera wie, może powinienem założyć nową firmę i na przykład zająć się rzeźbieniem w drewnie. Nie mam wielkiej wiary, aby to wyszło. No i też wióry by się walały po domu, ale z drugiej strony... No cóż, podzielcie się swoimi opiniami. Może bredzę, ale no mam nosa i rękę do tych kart. Odkąd pamiętam, zawsze trzymałem je w łapie, niekoniecznie tarota, układałem sobie pasjanse jako berbeć. No i doprowadziło mnie to właśnie tu. Liczę, że tarot to nie jest również koniec mojej drogi, więc poniekąd jedziemy na tym samym wózku. Dwie monety podsumowując, ważenie decyzji lub też, powiedziałbym, takie odwlekanie albo ciągłe tłumaczenie sobie, że nie, to jest tylko moje hobby, albo to mi nie wyjdzie. Lepiej będę się trzymać sprawdzonych metod. To może być błąd, albo po prostu niewykorzystana szansa. Tego typu energię w tle. Przejdźmy teraz do właściwego rozkładu. Ścieżka miłosna singli. As monet. Karta wypadła jako odwrócona i tym razem nie oznacza ani pieniędzy, ani skrajnie materialistycznego podejścia do życia, czy na przykład traktowania partnera przedmiotowo. Wręcz przeciwnie. Bliźnięta mogą mieć otwarte serce, nawet gotowość na przyjęcie uczuć, ale zabraknie odpowiednich kandydatów i być może stresujące będą sprawy finansowe lub też, no, niektórzy decydując się na bardziej frywolne życie, postanowią, skoro brak na rybku na związek, to się chociaż kogoś zaprosi do łóżka. Może być relacja z koziorożcem, bykiem, panną, aczkolwiek nie wiem, czy rokująca na związek stały. Niemniej jednak nie widzę tutaj większych osiągnięć, ale na szczęście wy nie będziecie na to narzekać. Zajmiecie się po prostu sobą. Jeżeli natomiast ktoś jest samotny, bo narzeka na traumy czy trujące relacje z przeszłości, to ja polecam, żeby jeszcze chwilę zaczekał i dopiero wtedy sięgnął po nowe związki, kiedy będzie na to gotowy. Związki. Dwójka kielichów.
Wsparcie romantycznego partnera, który może mieć finansowe problemy albo problemy ze znalezieniem pracy. Względnie odwrotnie, to wy w takiej sytuacji jesteście wspierani. Mogą być także kłopoty ze zdrowiem, na szczęście przejściowe, wszystko się poprawia, ale razem raźniej. Widzę też uzupełniany budżet z dodatkowych źródeł, ambitne plany na przyszłość, no i ręka w rękę stawianie czoła tsunami. Ostatnio był podobny przekaz. Rozumiem, że związki bliźniąt mają się dobrze, a przynajmniej to znaczna większość słuchaczy. Karta pokazuje, co chyba kiedyś opowiadałem, zaciśnięcie więzi poprzez wspólną walkę z trudami życia. I to jest też rada tej karty. Poza tym we wszystkich innych sprawach konsensus, konkordia, dzielenie się domowymi obowiązkami, spędzanie razem czasu. Romantyczność ważniejsza niż namiętność, a u osób ze stażem to nawet dobra przyjaźń i zrozumienie, że mamy zaufanie i warto z niego korzystać, kiedy komuś się nie chce, no to wtedy zrobi drugie. To dość dobra prognoza i moim zdaniem bliźnięta mają bardzo dużo plusów, jeśli chodzi o związki stałe, ponieważ są to związki dobrze przez trygon powietrza, do którego bliźnięta należą, rozumiane. I czasami tam, gdzie nieco mniej miłości, zatarte szlaki albo po prostu nuda, umysł podpowiada, to znaczy rozsądek, żeby trzymać się razem i realnie spoglądać na życie. Nie jest to co prawda kanon astrologiczny, co zaraz powiem, ale spotkałem w życiu kilka osób spod znaku bliźniąt, które z uporem próbowały mnie przekonać i poniekąd przyznaję im rację, że spojrzenie realistyczne na związek, który nie zawsze jest kolorowy, to fundament jego trwałości. Bardzo duża mądrość, jako bliźnięta ascendentalne, chyba też powinienem o tym pamiętać. O, przypomnę sobie, jak będę w związku na pewno. Praca i finanse. dziesięć buław. Ogromna ilość spraw do ogarnięcia i to za jednym razem, ale uda się. Segmenty pracy. Dużo notatek. Sporo na głowie, by, jak było wcześniej mówione, wesprzeć partnera albo nadrobić swoje zaległości.
To wszystko zakończy się satysfakcją, gratyfikacją finansową, a tam, gdzie będzie problem, należy działać sprytnie. I wydaje mi się, że w pracy, szczególnie biurowej, pojawią się rozwiązania dotyczące nowej technologii albo jakieś sprytne patenty, żeby robić tak samo dużo, a nawet więcej i zarazem szybciej. I to dzięki takim trikom uda wam się wyjść na prostą. Co dokładnie znaczy ogrom pracy, to już każdy z was będzie sam wiedział. Jedna osoba prowadzi multimarkę, a druga, powiedzmy, ogarnia cały dział w firmie. Ewentualnie ktoś jest rzemieślnikiem i ma mnóstwo klientów. Mimo wszystko to, co się będzie działo, zapewni wam nowe doświadczenia, zadowolenie, wzrost poczucia własnej wartości. Nie wykluczam, że dostaniecie nową pracę, w której zarzucą was ogromem obowiązków. Trzeba się będzie uczyć, wykazać, udowodnić, że doświadczenie zapisane w C V to nie przelewki. To ostatnie to chyba do osób młodych, a wcześniejsza prognoza dotyczy starszych. Widzę też nowe hobby albo coś, o czym bliźnięta myślą od dłuższego czasu. I to jest ta rzecz nowa, którą dałoby się przekształcić w biznes, ale potrzeba jest odwagi, wiary w siebie, no i przede wszystkim <laughs> należy zacząć. Tak więc yy, dwójka denarów w podstawie talii jako energia ogólna przypominała, by decyzji zbyt długo nie zważyć, bo może to zaszkodzić. Może to się tak jakby rozgotować i taki flak wyjdzie. A gdyby jednak ruszyć, to może coś tam kliknie. I polecam po prostu zrobić pierwszy kroczek, a potem to już się zadzieje samo. Zdrowie. Siódemka kielichów. Ten, kto nie wiedział, na co choruje i czy w ogóle, albo miał obawy o swój stan zdrowia po operacji, ewentualnie po cudzej operacji, bo też się o bliskich martwimy, lub ma jobla na punkcie zdrowia, wykona badania, skonsultuje się ze specjalistą, często lekarzem prowadzącym, nadzorującym, który regularnie sprawdza, no i wyjdzie, że wszystko jest w porządku. Oczywiście drobne rozregulowanie, na przykład w morfologii krwi, to żaden dramat. Pójdzie się na siłownię, poprawi dietę, trochę pośpi, zadziałają suple i będzie cacy. Zdrowie powinno być ok. Oczywiście są ludzie, którzy nie mają dobrego zdrowia i dalej tego słuchają, więc rada prosta. Korzystając z korzystnych tendencji energetycznych, warto wydać się do speca i zapytać, albo jeśli ktoś sam się zna, no to niech działa.
Na pewno dojdziecie do tego, co jest przyczyną przewlekłych kłopotów. Niektóre bliźnięta usłyszą starą, ale znaną prawdę, jakoby przez lata się zaniedbując, trzeba było w końcu skończyć na noszach. No nie powiemy przecież, że lata palenia, obżerania się, picia alkoholu albo brania dziwnych substancji są bez znaczenia. Tak samo siedzący tryb życia. No patrzcie na mnie. No nie możecie, bo wy tylko słyszycie. Ale generalnie to ja też za dużo siedzę. Więc tego typu skłonności potem wracają, by, mówiąc brzydko, ugryźć nas w tyłek. Jelita wolniej pracują, jakieś tam kolki, zadyszka na schodach i tym podobne. No trzeba o siebie dbać. I ja myślę, że aktywność fizyczna, szczególnie pierwszą połowę zodiaku, powinna naprawdę ocalić od wszelakich kłopotów. Trójka kielichów, czyli karmiczne lekcje. Ci, co są troszkę dziecinni mimo wieku, oczywiście to żaden przytyk, nic złego, kwestia wewnętrznego dziecka i tak dalej. Albo ci, którzy chcą się bardzo bawić, bo są jeszcze młodsi i potrzebują poużywać życia. Lub ci, co są zapracowani, chcieliby wreszcie wyjechać na zasłużony urlop. Moim zdaniem w oparciu o karty powinni jeszcze się spiąć i we wrześniu pocisnąć w pracy, ażeby wszystko skończyć, żeby dokręcić śrubę i pozbyć się stresu, niechcianych myśli, głosu sumienia albo ciągłych telefonów szefa, który przerywa nawet kiedy się kąpiemy. Tak samo unikajcie trujących znajomości, które z pozoru mogą takie nie być, ale gdyby się zastanowić, to wciągają w złe nawyki. Powiedzmy imprezowe grono, albo ludzie, co mają rutynę polegającą na zbyt małym pracowaniu, a zbyt dużych rozrywkach. Na to trzeba wszystko dobrze popatrzeć. Jeżeli będziecie zdyscyplinowane, poważnie podejdziecie do swoich spraw, to to się wszystko przerobi na sukces materialny w takim sensie, że będziecie mieć oszczędności, być może niezależność, jeśli ktoś o to walczy, często też własny biznes, to znaczy złapiecie bakcyla i coś was natchnie, a też widzę bliźnięta, które przede wszystkim oddychają pełną piersią i są bardziej spokojne, no bo już nic im nie stoi na przeszkodzie, aby się na leżaczku wyłożyć.
Co was może zaskoczyć, czyli niespodzianki? Ósemka buław. Ktoś z przeszłości, jak to z reguły bywa, odezwie się, by pogadać. Niekoniecznie romantyczny partner, może być dziecko, ktoś z rodziny, przyjaciel, można by rzec były przyjaciel i postanowi się pogodzić. Zechce oczyścić atmosferę. Pewnie załagodzić, albo mu głupio, bo został sam. Może to być nawet kilka osób. Jaka rada? Pogodzić się to zawsze warto, ale nie wpuszczać tych znowu do swojego życia. Tak samo było przy karmicznej lekcji. Czy to jest jedna osoba, czy na przykład cztery? Taka grupka, tego typu ludzie mogą was odciągać. I w ogóle bym powiedział, żebyście nie odciągali się od priorytetów. Słyszałem, że jest taki kłopot, szczególnie u młodych, chociaż moim zdaniem to dotyczy już teraz wszystkich, nazywa się doom scrolling, czyli przeglądanie tych mediów społecznościowych na telefonie, czyli w internecie i poświęcanie im zbyt wiele czasu. Nieskromnie przyznam, ja nie mam tego problemu i kompletnie nie wiem, co oni z tym robią, ale ludzie zaczynają być uzależnieni od grzebania w telefonie i to już długo jest. Natomiast teraz są nowe badania i faktycznie stwierdzone zagrożenia. Nie wiem, dokąd zmierza ten świat, to do diabła tylko telefon. No ale może jesteśmy tak nieszczęśliwi, że potrzebujemy dodatkowego zastrzyku dopaminy. No każdy ma swoje wady, ja też się obżeram, więc to chyba nie bez powodu. Przejdźmy do waszych sukcesów. Siódemka monet. Jeśli czekacie na zyski, na przykład w pracy, albo czekacie na samoistną poprawę jakiejś sytuacji, może to być sprawa urzędowa, nie zawsze w sądzie, powiedzmy, że też ze skarbówką ludzie miewają zatargi, albo lichwa. No to wy zamiast siedzieć i modlić się o lepszy czas, po prostu odgonicie te smutki, weźmiecie się do roboty, czyli powiedzmy spełnicie karmiczną lekcję i zaczniecie szukać rozwiązań i bardzo dobrze. To jest wielki sukces i dokładnie to macie robić. Szukać rozwiązań. Polecam uważać się za supermenów albo ludzi bardzo zaradnych. Nie żeby tam za dużo sobie brać na głowę, na przykład na siłowni, ale im więcej, im bardziej skutecznie i produktywnie zrobicie, wykonacie, dobrze zorganizujecie, tym lepiej dla was. Bardzo dobry miesiąc, żeby działać.
Porażki natomiast to jest paź mieczy. Po pierwsze, uważajcie, żeby nie wpuszczać do swojego życia ludzi, na których już się zawiedliście i którzy was omawiają albo pomawiają, plotkują za plecami, niszczą opinię. Ewentualnie w kluczowym momencie rozmowy zwyczajnie mają pretensje o coś, co jest oczywiście ich winą. No i druga sprawa. Nie rezygnujcie z nauki i rozwoju tylko dlatego, że w pierwszej chwili nie czujecie, że to jest to. Czasem trzeba troszkę się zagłębić w temat, a potem to przynosi radochę. Ci, co powinni się uczyć nowego fachu, szukają pracy, albo są młodzi i jeszcze nie bardzo wiedzą, do czego się nadają, niech testują, niech nie odrzucają na przedbiegach. To jest wielki błąd. Sporo osób na tym straciło. Nawet kilku moich znajomych, planując ambitnie przyszłość w liceum, tuż przed przekroczeniem finalnego progu zmieniło zdanie, no i kierunek, a po latach stwierdzili, to był błąd i wrócili do pierwotnych pomysłów. Wy nie musicie być na tym miejscu. Rada? Koło losu. Należy sobie uświadomić, że chociaż w życiu jest trudno, cokolwiek to teraz dla was oznacza, to my możemy znaleźć się, jak mówią znawcy tarota, ja to zresztą potwierdzam, w środku koła, chwycić za ster swojego życia i pokierować nim. Nie wszystko jest nam pisane, tak po prawdzie to mniejszość. My tylko narzekamy, kiedy jakiś niepozorny błąd spowoduje lawinę przykrości później. Ale to jest nasza karma, to znaczy nasza konsekwencja i odpowiedzialność, a o tym przecież te karty mówią. Dla każdego ta odpowiedzialność będzie pewnie inna, niemniej jednak zachęcam, żeby działać mimo tego, że wiatr wieje w oczy albo coś nam nie wychodzi. Po czasie wytrwałość zostanie nagrodzona. Ostrzeżenie: nie poprzestawać na małym, to karta świat, dążyć do tak zwanej pełni, zrozumienia, samopoznania i zastanowić się, czy to, co wybieramy, to jest rzeczywiście to docelowe. I ja tu nie mówię o partnerstwie. Mam raczej na myśli tożsamość zawodową. Wiele osób, jeśli obejrzy ten rozkład za jakiś czas, może uznać, że chociaż swoją pracę pielęgnowała ponad wszystko, święcie przekonana, że to jest ich życiowa misja, to tak naprawdę zmieni zdanie. To się dzieje. Wielokrotnie wam opowiadałem, człowiek nawet dziewięciokrotnie w skali swojego istnienia na ziemi zmienia zawód. Dlaczego?
Rozwój jest coraz szybszy, technologia postępuje. Za moment będziemy wręcz zmuszeni do przekwalifikowania, bo nas po prostu wygryzie sztuczna inteligencja. Widzieliście tarota na TikToku? Niektórzy posługują się tylko tym. Ja już nie będę miał roboty. Dramat. I właśnie dlatego zacząłem rzeźbić w drewnie. Na pewno wy napiszecie swoje przykłady w sekcji komentarzy. Gdybyście mieli wątpliwości co do przekazu, polecam przesłuchać go ponownie w drugiej części września. Zauważyłem, jak bardzo pomaga to rozeznać się w sytuacji. Chętnych na tarota i czary oczywiście zapraszam do kontaktu, a wszystkim bez wyjątku życzę udanego miesiąca.